Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. No i SCS Software nie zatrzymuje się, jeśli chodzi o płatne dodatki do ATS-a, bo dopiero mieliśmy premierę Oklahomy, wyszedł kolejny płatny stan do American Truck Simulator i 2 dni po premierze Oklahomy, 3 czerwca, w ostatni czwartek, pojawił się kolejny płatny dodatek, ale tym razem Tuning Pack, z tym, że tylko dla jednej ciężarówki, bo mówimy tutaj o dodatku o nazwie W900 Tuning Pack. Jak sama nazwa wskazuje, jest to pakiet tuningowy tylko dla modelu W900. Dosyć podobna sytuacja była jakiś czas temu w ETS-ie, gdzie też wyszedł tuning pack dla Renault, ale tylko dla modelu Renault Range T. Tutaj mamy tylko dla W900. No najwidoczniej tak się zdecydowali, że tylko ten model dostanie ten tuning pack. Jak wiemy, w tym roku został odświeżony ten pakiet taki retro, w ogóle tuningowy, został zapowiedziany na ostatnim świątecznym streamie, może tak nie w pełni oficjalnie, ale pokazali, nad czym tam pracowali. No i dzisiaj można już go zakupić na Steamie, jest już dostępny, cena to 15 zł i 49 groszy. Czy warto? Jeśli widzicie te wszystkie materiały, to musicie sami zdecydować, bo co prawda tuning tylko dla jednego modelu, ale jak wiemy dla świetnego modelu, bo to odświeżenie, jakie pojawiło się jakiś czas temu, zrobiło naprawdę z W900 kawał no niesamowitej ciężarówki, jednej z najlepszych w ogóle w ATS-ie. Odświeżenie godne nawet powiedzenia, że pojawia się tu wręcz nowa ciężarówka, coś jakby przełożyć na te mapy, gdzie wszystko jest usuwane i potem wstawiane na nowo. To wiemy, że to W900 też prezentowało się niesamowicie po tym odświeżeniu, a z tym tuning packiem, dodając różne ciekawe elementy, może wyjść naprawdę niesamowite arcydzieło. Studio wspomina, że bardzo inspirowało się pracą różnych tutaj moderów, różnymi modyfikacjami i pracami po prostu graczy. Także widać, że no, tutaj społeczność odegrała i w sumie cały czas odgrywa bardzo istotną kwestię w ogóle jeśli chodzi o całe istnienie studia, bo i gracze utrzymują to studio, jak i gracze inspirują, no i też napędzają studio do dalszej pracy w odpowiednich kierunkach, chociaż nie kojarzę, żeby ktoś ze społeczności na przykład namawiał ich na robienie intr miast. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o tuning pack, to znajdziemy tu naprawdę ogrom części, bo samo studio wspomina, że ten pakiet zawiera ponad 500 pojedynczych części tuningowych, zarówno do wnętrza, jak i na zewnątrz ciężarówki. Więc jeśli chodzi o te wszystkie kombinacje, no nie wiem, czy dałoby się to wszystko zliczyć. Na początku trzeba by było policzyć dokładnie te wszystkie części i potem jakoś jeszcze ogarnąć te wszystkie możliwe konfiguracje, a prawdopodobnie część malowa nie jest jednolita i można jeszcze wybierać inne kolorki, więc tutaj naprawdę sporo może być tych kombinacji i każdy może zrobić takie własne arcydzieło. Jeśli chodzi o co dokładnie obejmuje ten tuning pack, no to studio wymienia, że między innymi są to zderzaki, akcesoria do drzwi, kabiny, wydechy, filtry, lusterka, błotniki, chlapacze, światła zewnętrzne, kratka, maska, okna dachowe, osłony podwozia, osłona boczna, osłona przeciwsłoneczna, deflektory, zbiorniki paliwa, bagażniki, specjalne opcje kierunkowskazów, różne reflektory i osłony reflektorów, malowania, personalizacja wnętrza kabiny, I wiele więcej. No jest tego naprawdę ogrom. Można powiedzieć, że prawdopodobnie dodaje tutaj wszystko, jeśli chodzi o taki tuning dla ciężarówki. No i naprawdę wiele tutaj elementów można dodać, podmienić i upiększyć tak, jak nam się podoba. Do tego oczywiście w takim tuning packu również są zawarte różne bibeloty do kabiny, także zawieszki, kubki, jakieś czapki i tym podobne elementy też tutaj znajdziemy. A wszystko jest to związane nadal z tymi obchodami stulecia firmy Kenworth. Jak wiemy, był taki specjalny stream, gdzie o tym wszystkim opowiadali, pokazywali. Między innymi wtedy też doszło do wydania tej odświeżonej wersji Kenwortha W900. No i teraz mamy ten tuning pack, a kto wie, może coś jeszcze przyszykują. No zobaczymy, może jakieś nowe ciężarówki <laughs> na zakończenie tych obchodów, fajnie by było, bo pracują nad kilkoma, co prawda z grupy Paccar łącznie, ale jest tam chociażby ciężarówka nowej generacji Kenwortha. Do tego jeszcze studio wspomina, że w tym pakiecie znajdują się elementy czy różne części, które są w tej kategorii, czy mają nazwę Show Truck, które są takie specyficzne, mają taki swój charakter, no i bardzo się wyróżniają od innych standardowych elementów. Także jeśli chcecie przekonać się, jak prezentuje się ten pakiet i jak wygląda ten tuning pack i co daje już w praktyce, no to możecie już skorzystać tutaj z niego, wykupując go oczywiście na Steamie. Przypomnę jeszcze raz, że cena to 15 zł i 49 groszy. Dodatek ten działa na najnowszej wersji gry 1.48. Także jeśli ktoś planował teraz zwiedzić Oklahomę, ale zastanawiał się, jaką ciężarówką pojeździć, no to myślę, że przy użyciu tego tuning packa, no W900 będzie dobrą opcją. Pamiętajcie, że wszystkie linki znajdziecie w opisie, no i jeśli chodzi o ten cały materiał, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.